Gościa dnia na żywo w TVN24, profesor Jaroslaw Fedorowski, prezes Polskiej Federacji Szpitali. Dzień dobry, witam serdecznie.
Dzień dobry pani redaktor, dzień dobry państwu.
Dziękujemy za spotkanie. Patrząc na te najnowsze dane przedstawiane z dnia na dzień, dane, liczby, które z dnia na dzień są również gorsze. Proszę powiedzieć, jak pan patrzy na to, jak nie tylko polski rząd, ale ogólnie my wszyscy zachowujemy się w tej pandemii?
Zdecydowanie te liczby świadczące o ciężkości stanu pandemii w Polsce właśnie, które państwo wymienili w materiale, czyli liczba osób hospitalizowanych, ale też liczba osób, które wymaga pomocy, wsparcia respiratora, leczenia w obszarze intensywnej terapii, to są wskaźniki, które świadczą o tym, że nie stosujemy się jako społeczeństwo w sposób wystarczający do tych bardzo prostych zasad, zasad określonych trzema literami DDM, dystansowanie, dezynfekcja, maseczki. I rzeczywiście takie zachowania powodują stopniowe obciążenie systemu ochrony zdrowia, szczególnie systemu szpitalnictwa i tu musimy wszyscy bardzo się teraz zdyscyplinować, ale też powinniśmy bardzo poprawić koordynację, ponieważ łóżka są, respiratory mamy, z pacjentami radzimy sobie, jeżeli oni się do nas zgłoszą. Natomiast mamy tutaj do poprawy po pierwsze dyscyplinę DDM oraz także koordynację opieki. To mówią nam dyrektorzy szpitali zrzeszeni w federacji, kilkaset szpitali.
I o tę koordynację tej opieki chciałam zapytać, panie profesorze. Wiemy, gdzie jest błąd, wiemy, że znaczy jesteśmy w stanie pokazać, że rzeczywiście sytuacja może być zdecydowanie trudniejsza. Co zrobić? Czy jest jakiś taki gotowy pomysł, może jakaś gotowa podpowiedź, żeby ta koordynacja była sprawniejsza?
Jest taki pomysł. Mam zaszczyt być członkiem Światowej Grupy Roboczej COVID-19 International Hospital Federation i te wzorce, które zostały zastosowane szczególnie w krajach azjatyckich, nie wszystko oczywiście możemy zrobić, natomiast to są takie centra z angielska zwane command centers, albo no po polsku można powiedzieć, że są centra koordynacji ruchu pacjentów, coś troszeczkę na wzór kontroli ruchu lotniczego, no bo my mamy pilotów, mamy samoloty, mamy sprzęt, ale mamy kłopot trochę właśnie z tą koordynacją, więc ja wyobrażam sobie docelowy model taki, że w każdym regionie, województwie jest takie centrum, gdzie online'owo na kilku monitorach albo kilkunastu widzimy, w którym szpitalu znajdują się jakie łóżka. To można przecież graficznie zrobić. Są systemy informatyczne. To jest model docelowy, czyli w tej chwili z tych centrów wojewódzkich zarządzania kryzysowego powinniśmy Iść w dalszym kierunku, czyli usprawnić monitorowanie liczby łóżek tam, gdzie one są i w tych centrach powinni też być konsultanci medyczni. Tutaj na przykład widzę rolę lekarzy specjalistów chorób zakaźnych, niekoniecznie jako prowadzących każdego pacjenta, bo przecież mamy internistów, mamy anestezjologów, intensywistów. Tu jest rola właśnie dobrego wykorzystania tych zasobów, które mamy, ale w oparciu o te skoordynowane centra zarządzania ruchem pacjentów, gdzie są i lekarze, i ratownicy, no ale też przedstawiciele administracji i do których to spływają dane ze szpitali w czasie tak zwanym realnym, gdzie możemy obserwować na monitorach, w którym szpitalu, wręcz prawie na wzór systemów, które rezerwują miejsca w samolotach, czy też miejsca w hotelach, gdzie są wolne łóżka, w którym miejscu i połączyć wtedy lekarza kierującego z lekarzem akceptującym, ale nie obarczać lekarzy koniecznością ustalania tych wszystkich transferów i ustalania tych szczegółów technicznych. Tym się powinno zajmować właśnie takie Centrum Kontroli Ruchu Pacjentów na wzór kontroli lotów regionalne albo wojewódzkie.
To jest bardzo ciekawe, o czym pan mówi, panie profesorze, i słuchając pana ja odnoszę wrażenie, że to by działało. Pytanie, jak myślą o tym inni, którzy głowią się nad tym. A co w momencie, gdy ta najważniejsza jednostka, bo pan mówi o chronieniu tych osób, które potem ewentualnie leczą, co w momencie, gdy ci ludzie na pierwszej linii frontu, czyli lekarze, sami zachorują, znika taki lekarz ze szpitala. Taki lekarz jakby jest kolejną osobą, która z placówki musi wyjść, w związku z tym mniej osób, mniej lekarzy, którzy chorych leczą. Co wtedy? Jak poradzić sobie w takiej sytuacji?
Zgadza się, to jest problem na całym świecie wyłączenia kadry medycznej zachorowania. Nie jest to duży procent, ale jest istotny, kilka, kilkanaście procent w niektórych krajach. No przede wszystkim musimy ten personel chronić w sposób maksymalny. Mamy tutaj środki ochrony osobistej. Musimy mieć do siebie jakieś wzajemne zaufanie, zarówno personel, jak i też pacjenci. Personel medyczny to też ludzie i oni też muszą poza miejscem pracy stosować się do tych zasad DDM. No a jeżeli już do takiej sytuacji dojdzie, no to musimy mieć tą rezerwę, o której wiadomości w czasie realnym, w czasie rzeczywistym będą dostępne na przykład dla dyrektorów szpitali w Centrum Zarządzania Ruchem Pacjentów. No i wykorzystujemy też inne zawody medyczne, chociażby na przykład odciążymy lekarzy POZ-u w stwierdzaniu zgonu, jeżeli pozwolimy ratownikom medycznym w tych trudnych sytuacjach przejąć niektóre z tych obowiązków. Więc wykorzystajmy także absolwentów zdrowia publicznego do prowadzenia różnych działań koordynacyjnych. Nie mówię tu o leczeniu pacjentów, ale przede wszystkim dbajmy o zdrowie naszego personelu medycznego w sposób maksymalny i pamiętajmy też o stosowaniu się do zasad DDM poza miejscem pracy.
Panie profesorze, to jeszcze jedna kwestia dotycząca tego, o czym pan mówi. A co pan myśli o tym pomyśle, żeby jednak ktoś, kto ludzie, wśród których mamy podejrzenie, że mogą mieć COVID-19, byli kierowani do tego lekarza pierwszego kontaktu, a nie od razu do szpitala.
Zdecydowanie no to jest strategia, która jest najlepszą w danym okresie czasu, ale oczywiście w tym obszarze związanych z opieką nad pacjentami, którzy nie mają duszności, nie mają żadnych takich niepokojących objawów, które wymagają innego leczenia niż leczenie w warunkach ambulatoryjnych. Więc to jest zwrot troszeczkę w strategii. Rola lekarzy POZ-u jest naprawdę bardzo ważna, ale ta rola powinna być przede wszystkim ukierunkowana na utrzymywanie pacjentów z SARS-CoV-2, z obecnością wirusa SARS-CoV-2 poza szpitalami, bo my jednak statystycznie hospitalizujemy trochę zbyt dużo pacjentów. Ta proporcja pacjentów intensywnej terapii wymagających respiratora, a tych, których mamy niewymagających, czyli w lżejszym stanie, ale w szpitalu, to w tej chwili w Polsce około 6-7% to są pacjenci na respiratorach. Natomiast dane światowe mówią, że to zazwyczaj jest około 15 do 20%, czyli mamy szansę tutaj troszeczkę zmniejszyć liczbę pacjentów w lekkim albo w lżejszym stanie w szpitalu, w ten sposób odciążyć ten system szpitalnictwa, ale oczywiście rola lekarzy POZ-u jest tutaj bardzo istotna.
Odciążyć.
Mają narzędzia telemedyczne, mogą zlecać testy, no ale przecież my nie mamy takich lekarstw, które w jakiś cudowny sposób mogą pacjenta z COVID-19 wyleczyć. Więc jeżeli nie musimy stosować respiratora, jeżeli nie musimy stosować tlenu, jeżeli nie musimy stosować leków dożylnych, no to pacjent powinien być prowadzony przez lekarza POZ.
To stosujmy się do tych zasad, o których pan mówił na początku, panie profesorze.
Koniecznie.
Serdecznie dziękuję za bardzo ciekawą rozmowę. Profesor Jaroslaw Fedorowski, prezes Polskiej Federacji Szpitali, był gościem Dnia na żywo w TVN24.
Dziękuję bardzo.
Przypomnijmy państwu,